Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Piro kropka dwanaście. Yy, Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować dotychczasowy staw na Sylwestra dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Yy, Zaprezentuję Wam całą moją dotychczasową kolekcję Piro i bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Także zaczynamy od petard luźnych. Mamy tutaj na przykład Truneo, tutaj mamy Big Banga, bombę czerwoną, Dumbuma pięć i pół grama, jakieś fontanny, Explodery piątki, Mata Brujasa, Explodera piątkę, tam T B piątkę. Również tutaj mamy Cobrę trzy R na F trzy, cztery gramy. Bum Bumy na N W P, petardy Torpedo, Cyrkoblicy. Co tu więcej mamy? Mam tutaj nitrat, nitrate dwójki oraz wiele, wiele innych. Następnie mamy tutaj cztery sztuki, cztery sztuki P S trójek, parę sztuk R C trójek od Piromaxa. Tutaj mamy Color Whistling Salute, naprawdę fajne petardy z piskiem. dziewięć sztuk C cztery Small, tutaj różki Harry'ego Pottera, tutaj mamy luźne Exploder czwórki, około trzydziestu bączków, jakieś tutaj luźne, takie luźne, no takie latające patyki z wybuchem, zestaw Hermes, P P jeden od Komety, luźne szelki, to jest, są to szelki z zestawu Alteliry Shelks. Tutaj mamy stroboskop od Klaska, piszczałki od Klaska, tutaj mamy zabytkowe J zero cztery, petardy na siarkę, tutaj mamy dwie paczki korsarzy również od Komety. Następnie karabinek, naprawdę bardzo fajny karabinek M cztery, M sto, stuszczowy karabinek od Piromaxa. Co tu więcej mamy? Tutaj mamy na N W P mini korsarze, wolty jedynki, no w sumie puste opakowanie. Bardzo fajne eksplozywy jedynki i tam pod kartonem no pikolaki zwykłe.
Również mamy czterostrzałowe Tiger Thunder od Arki, jakieś tam Achtungi X S, pszczółki, Dumbum Nano, petardy Ciernelt od Arki, Explosive trzy, Dumbum Micro, tutaj Piccolo, nowa wersja od Tropika na C E, tutaj stara wersja od Tropika na N W P. No, będzie ostrość. Yy, żeby wam pokazać i udowodnić, o. Dobra. Mniejsza z tym, ale jest N W P. A następnie mamy yy, super krakery na N W P. Yy, Piccolo Class S, yy, Widowmaker F P trzy piętnaście sztuk dwa tysiące dwunasty, yy, Titan Blitz, F P trzy White N W P, yy, prześwietne yy, single shoty Titan, no, Thunder Air Bomby od Pyromaxa, Widowmakery od Yorka J zero dwa, Czarny Pirat, Explodery czwórki, zabytkowe motylki, demony P P trzy od, niestety to są już, to jest nowa wersja, więc taka trochę słabsza, nowe Big Bangi, sześć opakowań C cztery, każda ma partię ósmą, dwa tysiące osiemnaście, cztery opakowania Achtungów na N W P, trzy, trzy opakowania mini korsarzy. I tak, przechodzimy do moździerzy. Mamy tutaj zabytkowy moździerz Geparda od Komety, dwa moździerze Alteliry Shelks, dwie wyrzutnie Selen, wyrzutnie Fireflash, wyrzutnie Vantage szesnastostrzałową, dwudziestopięciostrzałową, Bloodmont, wyrzutnie od, od Argento, wyrzutnie Fox dwa tysiące osiemnasty, z dwa tysiące osiemnastego roku. Tutaj mamy karabinki, tam fontanno, wulkany i tutaj mamy dwa zestawy, jeden Mistrzowie Ognia z Biedronki, drugi zestaw kart. No i co? No i w sumie tutaj z tego, co włożyłem, to jest wszystko. I tutaj mamy jeszcze w kartonie mm, około pięćdziesięciu paru rakiet efektowych. Na przykład jakiś tam Saturn, jakieś takie od, nie wiem kogo to jest akurat, może Tropika, może Triplexa, to jest od Triplexa, Pluto, od Hestii jakieś kurde, nie wiadomo co, Poseidony, tutaj Fire Cramp, jakieś rakietki małe. Tutaj parę sztuk single shotów Thunder, no Thunder Air Bomby. Jakieś tam tutaj piszczące rakietki, jedna od Klaska, drugi od Jorge. No jakieś tam są jeszcze aplauzy, blasty, całe, a nie, tutaj taka, taka, cały taki woreczek różnych petard, jakieś tam pikolaki, diabełki, dumbumy cracklingowe, dumbumy dwa G, Color Thunder, jakiś tam Dumbum X S. No i w sumie na tą chwilę to jest wszystko, co bym wam chciał pokazać. Rakiet oczywiście będę wyciągał, jakieś tutaj są jeszcze rakietki chyba od Hestii. Nie wiem, co to w ogóle dokładnie jest. No ale tak to wszystko mniej więcej na tą chwilę wygląda. Jeszcze wam tak dam troszeczkę z daleka, żebyście mogli zobaczyć, co tutaj jest obecnie. No i co? No i myślę, że taki końcowy staw wleci tak około trzydziestego grudnia. Yy, wiadomo, w międzyczasie jakieś jeszcze zakupy wlecą. Na pewno parę wyrzutni dokupię. Yy, jak mi się uda, <clears throat> Big Bangi. Yy, też bardzo dobry petard na ten rok. No i tyle w sumie, no. Także jeśli Wam się film spodobał, zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, lajka, oczywiście do skomentowania. I również zachęcam do pisania w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć, co byście chcieli zobaczyć, albo co, żebym przetestował. No i jeśli wytrwali, wytrwaliście do tego momentu, to zostawcie, napiszcie komentarz petarda, a ja Wam przypnę serduszko. Także do następnego, siemano.